Witam Was serdecznie w piątkowy wieczorek, bo tak pewnie filmik się przetworzy i wskoczy. Mamy dzisiaj znowu dwa sklepy, zakupy nie za duże. I teraz tak, pytałam ostatnio Was, jak wolicie, jak robimy filmiki, czy jeden długi, czy dzielimy. No i niestety jest trzy do trzech plus jeden głos, że nieważne jak nakręcę. <laughs> Także dzisiaj sobie postanowiłam, że zrobię dwa filmiki. A właściwie to zobaczymy, bo jest niewiele nakupowane, może, może zrobimy jeden. A w następnym tygodniu odwrotnie, po prostu będę raz tak, raz tak robić, chyba że jeszcze ktoś znowu oglądających napisze, co robić. Czy jeden dłuższy filmik, czy rozbijać jeden film, to jest jeden sklep. Śmieszna sytuacja, od razu powiem, właśnie spojrzałam. Kupiliśmy dzisiaj butelkę oleju w Edece i byliśmy nie w typowej Edece, tylko we franczyzie. I tam chcieli zabłysnąć <laughs> swoją światowością, jacy oni są otwarci <laughs> na wszystkie kraje. I było napisane normalnie Essig, Öl i y, przetłumaczone to na różne języki i było również na język polski przetłumaczone. I teraz muszę wam zacytować. Ocet, nafta. <laughs> Także kupiliśmy naftę. Podejrzewam, że wujek Google przetłumaczył na nafta. Olej to jest nafta. Także a propos takich śmiesznych sytuacji. A jeszcze drugie. Były takie słoje, wiecie, takie jak weki zamykane i to były słoje na makarony. Na każdy makaron inna wielkość, inny szerszy, wyższy i tak dalej. I też międzynarodowe <laughs> szprachę było. I między innymi polski. I to był oczywiście taki mm, z tego, ze szkła przezroczysty, nie? I po polsku przetłumaczone e, słoik metalowy na maka- słoik metalowy. <laughs> A to było szkło. Także po prostu jaja są niesamowite. Tak, przechodzimy już a propos nafty do, do tej franczyzy. I co myśmy tutaj kupili? E, no właśnie, pierwsza od razu ciekawostka. Było dzisiaj z nami małe dziecko. Znaczy małe, <laughs> zaraz dostanę w głowę. Na szczęście nie słyszy, bo on tam nawija na Discordzie, także nie słyszy mnie. E, słuchajcie, kupiliśmy mu, chciał zwykłe wody niegazowane do szkoły, bo, bo tak chciał, tylko wody. I chciał też takie, bo dzieci przynoszą takie, więc on nigdy takich nie pił smakowych. On chciał spróbować po jednej butelce i zobaczyć, jak to smakuje. I tu jest zwykła woda i ciekawostka. To jest po, po pół litra butelka i to kosztuje, moi kochani, Sześć takich butelek po pół litra kosztuje euro trzy, tfu, przepraszam, sześćdziesiąt pięć centów, a euro dziewiętnaście, słuchajcie, kosztuje sześć razy półtora litra. Czyli patrzcie, jaka jest, yy, no nie opłaci się, tak? Tylko że tak, no do szkoły dziecko nie będzie brało półtora litrowej butelki. Kaucja jest dokładnie tyle samo, czy za małą, czy za dużą butelkę, naliczona po y, dwadzieścia pięć centów za butelkę, także to nieważne, że więcej plastiku zużyli do tej czy do tej, bo i tak kaucję musieliśmy zapłacić. Tylko tu za samą wodę płacimy dziewiętnaście centów, a tutaj płacimy no około dziesięciu chyba centów. Więcej, bo jest sześć butelek, tak? Czyli jedenaście centów średnio zapłaciliśmy za butelkę, a tam dużą płacimy dziewiętnaście centów za półtora litra. Także to taka ciekawostka. I teraz te pokupowaliśmy takie flaszki siedemdziesiąt pięć, zero siedemdziesiąt pięć, one są bardzo drogie, jeden zero dziewięć kosztują i dwadzieścia pięć centów oczywiście kaucja. I cóż one mają takiego, że są takie drogie? Nie wiem, moi drodzy. Przyznam szczerze, my też nie kupowaliśmy. Są różne szma-, smaki. Kupiliśmy sherry, kupiliśmy apfel kiwi
Turn up your cell phone.
i jeszcze te, te ber-, berry. <laughs>
Do you also have
Ale co one takiego mają? Nie wiem, czy ja wam tu przeczytam to, czy nie. Czy da radę? Są generalnie jakieś smakowe. Nie wiem z jakiej firmy, nie wiem z jakiego źródła. Aha. Bad Adelholzen.
Wait for me.
Bodajże to jest, aha, jakieś źródło z Alp i w dodatku z Bad, także niby, że ta woda jest chyba jakaś taka bardzo fajna. I teraz tak, tu może będzie widać.
So we're gonna have to cheat by watching a YouTube video. Yeah, dude, you don't even have
Aktywny O dwa mają, mit ekstra gazowanie. Nie, kwasowość jakaś. Mniej kalorii mają, a i one, czyli niegazowana jest.
What was that for? I should find a way to get back.
I coś tutaj. Mm.
How am I gonna get back?
Oj, mi się majta. Nie wiem, co to za ekstrakt. Widzę, że jest z cukrem i jakimś słodzikiem. No nie bardzo mi się to podoba, ale dzieci to podobno przynoszą. I tu jest skład tych wszystkich pewnie słodzików i wszystkiego. Kurczę, ręka mi drży już. Zaczyna mi to wszystko latać. Zobaczycie sobie ten skład.
No, ten kwasek chyba cytrynowy to jest użyty. No jakieś takie. Ja to nie jestem za bardzo, no ale skoro chciał, no to proszę bardzo. Także to już mamy te wody. Później co było? sześć razy półtora litra, właśnie zwykła woda jest euro, widzicie, czternaście. I znowu euro pięćdziesiąt jest kaucja naliczona, także już mamy cztery pięćdziesiąt i siedemdziesiąt pięć centów. To jest pięć dwadzieścia pięć kaucji z tego ym, rachunku mamy, tak? Jeszcze więcej będziemy mieć, bo jeszcze jest limo dwa siedemdziesiąt. To orange kupiliśmy. <laughs> dwa siedemdziesiąt sześć razy półtora litra, czyli kaucję mamy tak. Tu mamy trzy euro, tam mamy trzy, to jest sześć siedemdziesiąt pięć kaucji samej mamy.
Let's just
Dwa razy mleka mamy zwykłe takie półtora procent i laktozę frei, czyli bez laktozy dla mnie mamy. I to bez laktozy dziewięćdziesiąt dziewięć centów, siedemdziesiąt dwa cenciki zwykłe mleko. Dwa razy kabanosy. To są takie te malutkie grubaski i to jest dwa razy po sto dwadzieścia pięć gramów bodajże. Tak jest. Ja to akurat bardzo lubię ostatnio <laughs> do pracy. Codziennie sobie trzymam na biurku i sobie hapsam po jednym takim, zwłaszcza do pierwszej pauzy, jak mi się <laughs> chce bardzo coś jeść, to zamiast coś słodkiego czy coś takiego beznadziejnego, to ja sobie właśnie biorę te kabanoski. Także mamy je po dwa dziewiętnaście za dwieście pięćdziesiąt gramów. Majonez sałatkowy osiemdziesiąt dziewięć centów, to jest taki no, najzwyklejszy majonez, ale ja go bardzo lubię, ten Gut and Günstig. Ma pięćdziesiąt procent oleju <clears throat> rzepakowego.
Oh, you almost fell down.
I to jest słoik, zaraz Wam pokażę. One w Polsce kiedyś, jak ja byłam, a pięćset mililitrów, to one też chyba w Polsce takie były pięćset mililitrów. Te słoiki. Boże, traktory jeżdżą, <laughs> krowy wyją, no po prostu. Wochenende się u nas zaczęło. I mamy jeszcze dwa razy hamburgerowe bułki. Tak jest, po siedemdziesiąt dziewięć centów. To są te bułki hamburgerowe. I to były zakupy tylko takie w Edece.
W tym Bułba, y, Buchbała, y, to jest y, franczyza Edeki i dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt jeden wydane, minus tak jak odliczaliśmy sześć siedemdziesiąt pięć trzeba odliczyć. Czyli wydaliśmy osiemnaście euro i tam jakieś cenciki, szesnaście bodajże, piętnaście jakoś cencików, jeżeli dobrze obliczyłam. Także tak się mają pierwsze zakupy. Drugi sklep no to jest Netto i troszeczkę tutaj e, zaszaleliśmy. Znaczy zaszaleliśmy. Nie zaszaleliśmy, Boże kochany. Wcale nie zaszaleliśmy. Także moi kochani, tak wyglądają zakupy z Edeki. Są one rzeczywiście nieduże, niedużo wydane pieniędzy, ale my mamy tak zapchaną w tej chwili, właściwie to już dwie lodówki, e, zapchane dwie zamrażarki, że powiedziałam, musimy to po prostu powyjadać i dopiero robić zakupy. E, trzymajcie się zdrowo, zapraszam Was jutro, na pewno wpadnie na kanał filmik z Netto, resztę zakupów sobie zobaczycie ceny i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!